Koronawirus. jedenaście ważnych lekcji, które ratuje biznes w czasach kryzysu. Oto one. Cześć, Dawid Bagiński z tej strony. Wiem, że dostajesz mnóstwo informacji na temat koronawirusa, dlatego również postanowiłem dołożyć swoją cegiełkę i powiedzieć coś na ten temat. Ale z dużo, dużo innego kąta, ponieważ chciałbym powiedzieć Tobie o jedenastu lekcjach biznesu, które potencjalnie mogą sprawić, że z tej sytuacji wyjdziesz zwycięsko, ale jeżeli nie jesteś przygotowany na tą sytuację, to być może upewnisz się, że kolejne takowe się nie powtórzą. Cóż, szło dobrze, szło dobrze, tak, było fajnie, szliśmy do przodu, wszystko się układało, szampan się lał i ni stąd, ni zowąd nie wiadomo, jak to się stało. Przyszedł taki element, którego się nikt nie spodziewał i nagle bach, mamy teraz kryzys zdrowotny, za chwilę może być kryzys gospodarczy i w zasadzie może to być dla wielu, w szczególności młodych osób, takich jak ja, ledwo po trzydziestce, przed trzydziestką, może to być taki pierwszy, być może poważniejszy kryzys, którego my w ogóle doświadczymy. I co w takiej sytuacji możesz zrobić, w szczególności jako przedsiębiorca, jako właściciel biznesu, żeby jednak tutaj spróbować coś w ramach tych wszystkich rzeczy, które się dzieją wokół, zachować spokój i nie panikować. Jeżeli chodzi o mnie, to w przypadku mojej konkretnej osoby, to nie jest rzecz, której się nie spodziewałem. Na razie wszystko realizujemy spokojnie, mimo tego, że tak wiadomo, jak każdą branżę i nas strzeli. Natomiast dzięki temu, że mam te pewne jedenaście zasad, jedenaście lekcji, na które się bardzo dobrze przygotowałem, to generalnie jestem spokojny o to, co będzie działo się w przyszłości. I jakie to są lekcje? Przede wszystkim to jest to, abyś miał zaplecze finansowe. No właśnie, zaplecze finansowe jest bardzo istotne, w szczególności w czasach kryzysu, gdy ludzie rezygnują. I to zaplecze finansowe jest po to, żeby generalnie uratować Twój biznes, ludzi i odpowiedzialność za rodziny tych osób, gdy sytuacja tego wymaga. Niestety wielu przedsiębiorców tych pieniędzy nie odkłada, nie ma tak zwanego funduszu zabezpieczeniowego czy funduszu na wypadek scenariusza Armagedon, tak? W związku z tym tę, tą płynność finansową mają na przykład na dwa tygodnie, trzy tygodnie, może na miesiąc czasu. Jeżeli jesteś takim przedsiębiorcą, to nie jest to do końca odpowiedzialne z Twojej strony prowadzić biznes i nie mieć zaplecza finansowego. Oczywiście wiadomo, że biznes prowadzi się po to, żeby też go wydawać na siebie jako na właściciela, ale jednak uważam, że priorytety priorytetami. Osoby, które na przykład w chwili obecnej mają poduszkę finansową, po prostu wiedzą, ok, trochę dostanę, ale generalnie przeżyję, nic się nie stanie, odrobię. I bardzo ważne jest, że to zaplecze finansowe daje poczucie bezpieczeństwa.
I tak też możesz zauważyć, że jedne firmy i właściciele firm i pracownicy panikują. Na przykład jeżeli działasz w usługach, tak, to będziesz widział telefony od panikujących ludzi. Jeżeli działasz w biznesie, to masz swoje faktury do zapłacenia i może zaczniesz panikować, bo tobie faktur nie płacą i za chwilę się zaczyna właśnie ten generalnie stan paniki pojawiać i on głównie jest niestety spowodowany brakiem bezpieczeństwa, który jest spowodowany słabymi finansami. Jeżeli musisz się martwić o to, co będzie za dwa tygodnie, czy zamkniesz firmę, czy zwolnisz ludzi, no to wiedz, że jest to pierwszy błąd, który popełniłeś i ciężko byłoby teraz się z tego błędu uratować, tak? Natomiast mam nadzieję, że dzięki tej świadomości w przyszłości, jeżeli to przetrwasz, to w przyszłości będziesz o tą lekcję mądrzejszy, jednak zamiast polecieć na wakacje z roku na rok, to zaczniesz troszkę więcej pieniędzy odkładać, zamiast kupować kolejne leasingi, to najpierw zbudujesz sobie poduszkę finansową, a dopiero potem będziesz wydawał na przyjemności. Popatrz, z drugiej strony masz właśnie te firmy, tych ludzi, którzy mają tą poduszkę finansową, to generalnie oni się, powiem Ci, poniekąd rajcują tym, co się dzieje i jarają, bo wiedzą, że jak popada trochę firm i ten kryzys się skończy, to nagle zostanie dużo ludzi na rynku i dla nich więcej zostanie. I to jest pierwsza bardzo ważna sprawa i ten rozsądek jest niezwykle istotny. Druga ważna kwestia to jest przygotuj się na awaryjne scenariusze. No i teraz pytanie do Ciebie, czy Ty już byłeś przygotowany na taki scenariusz? Że na przykład jeżeli zacznie się kryzys i na przykład stracisz trzydzieści procent albo pięćdziesiąt procent albo siedemdziesiąt procent klientów, to co wtedy? Czy byłeś na to przygotowany? I większość osób odpowie, że nie było przygotowanych i to jest bardzo duży błąd. Ja ze swojej strony mam kilka scenariuszy na taką sytuację, dokładnie taką, która się teraz dzieje. I na przykład teraz te decyzje, które podejmuję, prowadząc firmę, może być dla kogoś zdziwieniem, tak, pewne moje na przykład ruchy, ale dla mnie są to ruchy, które ja już dawno, dawno przygotowałem. Czy Ty na przykład masz scenariusze tak zwane te czarne, tak, albo scenariusze tak zwane Armagedon, gdy wszystko się wali i w zasadzie trzeba już postawić, w zasadzie zastosować zasadę albo wdrożymy, albo zginiemy, tak? Jeżeli takich scenariuszów nie masz, a większość przedsiębiorców tego nie robi, to wiedz, że jesteś w dosyć trudnej sytuacji i to tylko potęguje Twój brak poczucia bezpieczeństwa, to tylko potęguje yy, niepewność, dlatego że w sumie jesteś reaktywny na to, co Ci dostarcza środowisko zewnętrzne i nie wiesz, co zrobić, tak? Osoby, które są przygotowane na te różne scenariusze, to po pierwsze, a teraz są spokojne, teraz się nie boją. Ja na przykład dokładnie wiem, co mam zrobić i na razie na kolejny y, miesiąc, dwa, trzy, cztery jestem spokojny, że dobrze poprowadzę tą firmę i wiem, że wygramy dzięki temu y, versus ci, którzy tego nie zrobili. Ale też po drugie, czarne scenariusze pozwalają zarobić dużo pieniędzy. I jeżeli ty wiesz, co krok po kroku masz wyegzekwować, to gdy wszyscy panikują i krew się leje, to gro biznesmenów po prostu trzaska zyski swojego życia. I to jest bardzo istotne, żebyś ty właśnie dał sobie czas i szansę na to, żeby odłożyć emocje na bok, usiąść i zastanowić się nad różnymi scenariuszami, które mają miejsce i które po prostu powinieneś realizować właśnie w takich chwilach. Kolejna sprawa to jest punkt trzeci, umiejętność szybkiego dopasowania się do trendów. To jest bardzo kluczowe. Ta zasada wywodzi się w zasadzie z czasów wojen. W momencie, kiedy były wojny, to bardzo dużo przedsiębiorstw upadało. W momencie, kiedy były jakieś zarazy, choroby, bardzo dużo przedsiębiorstw upadało, ludzie tracili pracę, były krachy, ale pośród tego były również firmy, które dzięki takim kryzysom stały się globalnymi potęgami. I dlaczego tak jest? Zobacz, te wszystkie pieniądze, które mamy, tak, ludzie mają, to one nie wyparowały. Musisz sobie uświadomić jedną rzecz, że jeżeli teraz, załóżmy, osoby odwołują wakacje, wyjazdy wakacyjne, biura podróży tracą pieniądze, zwalniają ludzi, ktoś odwołuje wizyty u lekarzy, u psychologów, fizjoterapeutów, u trenerów personalnych, to pytanie, co się z tymi pieniędzmi dzieje? Przecież zobacz, że ci ludzie co miesiąc dostają wypłaty. Teraz nawet jak się ta cała sytuacja z koronawirusem na przykład yy, będzie rozwijać i załóżmy minie miesiąc, minie maj, minie kwiecień i tak dalej, to na koniec miesiąca gro ludzi dostaje wypłatę. Więc zauważ, co się dzieje z tymi pieniędzmi w czasach kryzysu. One nie wyparowują. I wydawałoby się, że nagle pieniądze giną z rynku, nagle znikają, nagle coś się złego dzieje, ale te pieniądze nie wyparowują. One wciąż są w kieszeniach ludzi albo są wydawane i te pieniądze są transferowane w inne miejsce. I bardzo istotne jest to, że firmy, które potrafiły zauważyć, gdzie ludzie wydają pieniądze i dopasować się do tych trendów, zaczynają zarabiać naprawdę dobre pieniądze, podczas gdy inni panikują i budują mury, tak? Jedni budują mury, inni stawiają wiatraki, gdy jest zawierucha. No i bardzo kluczowe, istotne jest to, żebyś ty zobaczył, czy ty możesz w tym momencie, zamiast panikować, to przestawić swoją firmę na coś innego. No i na przykład za czasów wojny firmy, które na przykład produkowały auta, zaczynały produkować helikoptery, zaczynały produkować czołgi. Firmy, które na przykład produkowały odzież, zaczynały produkować na przykład mundury. Słynna później afera yy, z Hugo Bossem, tak? Yy, są firmy, które na przykład produkowały sobie yy, kremiki, to nagle zaczynają produkować żele antybakteryjne, tak? Są firmy, które ściągały z Chin ubrania, teraz ściągają sobie na przykład z Europy maseczki, tak?
I cały klub polega na tym, że są firmy, które się potrafią przestawić. Tak samo jeżeli chodzi o kwestie branży usługowych, tak? Branże usługowe też generalnie mają trudniej, dużo trudniej, ale być może mogą się przestawić na pewne działania, które tutaj y, pozwolą po prostu ten cash flow zachować, żeby te pieniądze, które idą, weszły do tej firmy. I ta umiejętność dopasowania się, zmiany tego, co robisz, często porzucenia tego, co robisz, y, no jest kwestią kluczową. Dlaczego ja nagrywam teraz materiał YouTube? No bo osoby siedzą w domu, y, będą szukały informacji na ten temat, to są przedsiębiorcy, więc ja na przykład nie miałem czasu wcześniej nagrywać YouTube'ów, tak, żeby wrzucić film, a teraz wiem, że wiele ludzi będzie siedzieć w domu, no to sobie ten film wrzucę, dlatego że tam jest mój potencjalny klient. Tak samo firmy, które na przykład robią szkolenia na żywo, mogą prze-, prze-, przełożyć się na szkolenia na żywo. Jeżeli robiłeś konsultacje na przykład w gabinecie, to zrób je teraz online, tak? I wiele tych rzeczy, to przestawienie się jest właśnie kwestią kluczową. I uwierz mi, są firmy, które przestawiają się błyskawicznie. I te firmy, które przestawiają się błyskawicznie, najlepiej na tym zyskują. Kolejna kwestia to jest podejmować właściwe decyzje, tak? No i bardzo ważną kwestią jest to, że nie jeden przedsiębiorca cieszy się, kiedy wszyscy pracują, tak? Kiedy nikt nie bierze L cztery, no ale tutaj nagle wychodzi teraz praca zdalna, tak? No, no i co w takiej sytuacji zrobić, tak? Czy może ciągnąć firmę dalej, czy może wysłać ludzi na tą pracę zdalną, ale wszyscy wiemy, jak to jest na tej pracy zdalnej, że osoby no, nie pracują w większości na sto procent swoich możliwości, tylko raczej bliżej pięćdziesiąt procent. Wszyscy, których znam, którzy wysyłają osoby z pracy stacjonarnej na zdalną, za chwilę mówią, no tempo spadło o połowę i to się nie bierze znikąd, tak? No po prostu tak jest. Nawet jak przedsiębiorca siedzi w domu, to nie pracuje tak wydajnie, jakby siedział w biurze. Ale kwestia jest taka, że co to jest właściwa decyzja? Czasami trzeba umieć sobie uciąć rękę, żeby zachować życie. No i cała kwestia jest taka, że w przypadku podejmowania decyzji, w szczególności w kryzysie, masz być logiczny i bezemocjonalny. No bo załóżmy, że nie chciałbyś wysłać osób na pracę zdalną. To jest przykład, ale przełóż go sobie na inne konteksty, tak? No to co w takiej sytuacji? No to w takiej sytuacji masz gro osób, które przychodzi do pracy i na przykład panikuje, a jeżeli panikuje, no to może zarazić paniką inne osoby. Może nagle zepsuć się relacja między firmą a tymi osobami, bo te osoby nagle przestaną się czuć częścią firmy, tak? Też nie będą pracowały tak wydajnie, jak, są, jak się stresują, więc może nawet jak ktoś będzie pracował w domu mniej wydajnie, to i tak wyjdziesz na tym lepiej. Kolejna sprawa jest taka, że jeżeli, jeżeli nie wyślesz na przykład takich osób, a sytuacja się zaostrzy, bo szkoda ci obroty stracić, tak? To może być tak, że przyjdzie jedna osoba i zarazi ci pół firmy. I wtedy będzie pół firmy stało. I co wtedy, tak? To czasami lepiej jest pięćdziesiąt procent osób, dwadzieścia procent wysłać do domu, niż stracić siedemdziesiąt procent. No i kolejną bardzo ważną kwestią jest to też, że podejmowanie właściwych decyzji to jest często rezygnacja z przyjemności. Czyli na przykład ja miałem kupić auto, już prawie podpisałem dokumenty, już prawie przelałem pieniądze, ale mówię, okej, dobra, to nie jest czas na auto.
I nie kupiłem tego auta, mimo że mogłem to zrobić, tak? Też podejmowanie właściwych decyzji to jest pytanie, czy pozbędziesz się części swoich oszczędności, żeby uratować firmę, czy zwolnisz ludzi, żeby zachować swoje oszczędności? Bo trudniej jest odbudować firmę niż firma, która dobrze działa po, po, po kryzysie, to łatwiej jest dla firmy odrobić, niż na przykład budować firmę na nowo, tak? Czy wziąć ten kredyt na przetrwanie firmy, czy nie wziąć. No i to są takie decyzje, w których po prostu musisz być skalkulowany i bezwzględny. Jeżeli będziesz kierował się emocjami i smętasił wokół siebie, o jejku, jejku, jak jest ciężko, to po prostu przegrasz. No i też na przykład kwestia rzucenia pewnych rzeczy i na hura pójście robienie rzeczy, które są teraz w trendzie, to też jest ciężką decyzją. Ale ludzie, którzy mają jaja, żeby takie decyzje podejmować, dobrze na tym wychodzą. Kolejna kwestia to jest to, żeby nie panikować, bo ja na przykład widzę jedno. Ludzie oglądają sobie teraz telewizję, tak? I w tej telewizji panuje słowo pandemia. Panuje pandemia, tak? Wszyscy umrzemy i tak dalej. No i zwróć uwagę na to, że potem ludzie chodzą i to powtarzają. Tylko jak weszło słowo w Polsce pandemia, to było trzynaście ludzi chorych, więc na czterdziestomilionowy kraj trzynaście osób tworzy pandemię, to jest trochę dla mnie zabawne, tak? Ale do, do czego zmierzam? Że, że już wtedy ludzie zaczynają panikować. I jeszcze się nic nie dzieje, a, a już jest panika. I zauważ, że w momencie, kiedy bardzo dużo informacji dociera do ciebie, to też zaczyna głowa wpadać po prostu w panikę. Jak dookoła ludzie panikują, to część ludzi po prostu przejmuje ten stan i zaczyna panikować razem z nimi. A dla ciebie jako przedsiębiorcy, jako tak naprawdę kręgosłup całej firmy, bo ty jako szef jesteś kręgosłupem całej firmy, to w szczególności ty masz zachować spokój i masz po prostu nie panikować, masz wziąć odpowiedzialność. Czy decyzje będą trudne, czy decyzje będą łatwe, to zawsze jest twoja odpowiedzialność. No i to ty w takiej sytuacji masz być najbardziej opanowany. Jeżeli ty jako szef firmy zaczynasz panikować, podejmować decyzje pod wpływem emocji, to we, w mojej ocenie nie jesteś dobrym właścicielem firmy, bo właściciel firmy ma być kręgosłupem całej firmy, tak? Ma być kręgosłupem wszystkich ludzi, wsparciem każdej jednej osoby, która jest w firmie. Jeżeli ty nie potrafisz tego zrobić, to ty nie jesteś przedsiębiorcą, bo przedsiębiorca ma bardzo mocny kręgosłup moralny i jest bardzo mocny psychologicznie, psychicznie właśnie w takich sytuacjach, no bo tak naprawdę kto ma wziąć odpowiedzialność za sterowanie statkiem, jak jest sztorm? To tylko ty możesz zrobić. No i jeżeli gdzieś te emocje do ciebie dochodzą, to po prostu może przestań oglądać telewizję, słuchać innych ludzi, pomyśl za siebie i podejmij decyzje takie, żeby rzeczywiście ten statek przepłynął. Jeżeli trudną decyzją dla ciebie to jest po prostu Nakazać Twoim pracownikom, żeby przychodzili do pracy, mimo tego, że oni nie chcą, ale tylko to jest jedyny sposób, żeby uratować firmę, narazi Ci to na konflikty, ale to jest niezbędne do przetrwania wszystkich, to trzeba tak zrobić. Jeżeli możesz wysłać osoby na pracę zdalną, zarobić trochę mniej, ty na tym stracisz, trudno. Jeżeli masz nagle dwadzieścia osób narzekających, musisz im co chwila kupować melisę i donosić, to to jest twoja praca i trzeba to zrobić. I jedni się będą użalać, inni to po prostu zrobią. I bardzo istotne jest to, czy ty będziesz jedną z tych osób. Kolejna kwestia to jest wyznaczyć sobie jasne standardy, tak? I co to znaczy te jasne standardy? Że jeżeli firma się zmienia, jeżeli chociażby wysyłasz ludzi na ten home office, tak? To w takiej sytuacji musisz jasno powiedzieć, jakie zasady są akceptowalne, a jakie zasady są nieakceptowalne. Ja na przykład przygotowałem dwustronicowy dokument zasady pracy na home office. I dla osób, które chcą pójść sobie do domku, popracować, bo na przykład boją się jeździć komunikacją miejską, albo mają jakieś naciski ze strony rodziny, albo może po prostu słabiej znoszą tą całą sytuację, bo ja będę przychodził do biura, bo nie przejmuję się tą sytuacją, to, to, to kwestia kluczowa jest taka, żeby wyznaczyć jasne standardy i żeby wyegzekwować to skupienie, tak? Żeby wprowadzić kontrolę wykonywanych zadań, jakość wykonywanych zadań, żeby był ktoś, kto ma czas to sprawdzać, a nie tylko wszyscy panikują i przepalają czas. I bardzo istotne jest to, że jeżeli wprowadzasz jakiekolwiek nowe rzeczy, to nawet zrobienie jednego dwustronicowego dokumentu, zobowiązanie osób, żeby to przestrzegały, to pozwala rzeczywiście fajnie tą firmę potem y, poprowadzić, tak? I dzięki temu, że są wspólne zasady, na które wszyscy się godzą, to potem ty jako właściciel firmy masz możliwość lepszego egzekwowania. Kolejna kwestia to jest myślenie innowacyjne. Myślenie innowacyjne pozwala w szczególności w trudnych czasach nie tylko przetrwać, ale zwróć uwagę na to, że zarówno, że, że jest takie powiedzenie, że w kryzysie często rodzą się potęgi. I co to znaczy? Są osoby, które potrafią w kryzysie dostrzec bardzo dobre okazje biznesowe i zacząć robić coś, czego inni nie robią. Czyli podam Ci przykład, jest firma, która zauważyła, że nie ma płynów do dezynfekcji. To co zrobili? To powiedzieli sobie, to powiedzieli swoim kontrahentom, swoim klientom, którzy kupują, tak, że mogą kupić sobie płyn oleosowy, dodać trochę alkoholu, zrobili instrukcję i nagle masz w domu płyn dezynfekujący. I nagle o tej firmie zrobiło się głośno w całej Polsce, że wymyślili świetny sposób, jak dla ludzi zrobić płyn do dezynfekcji i dzięki temu oni sobie ten żel oleosowy sprzedali z dużym sukcesem, bo bardzo głośno się o tym zrobiło, tak? I zauważ, że tylko zrobienie czegoś takiego, że nie mamy żelów, to zróbmy go sobie, jest myśleniem innowacyjnym i pozwala bardzo fajnie yy, po prostu przetrwać, w szczególności w dobie cyfryzacji, kiedy mamy chociażby rozmowy telefoniczne zamiast spotkań na żywo, możemy wprowadzić bardzo dużo fajnych rzeczy. Ja na przykład mam teraz konsultacje na żywo z osobami, no to wszystko po prostu przenoszę zdalnie i robimy swoje, tak? W przypadku, gdy osoby prowadzą firmę, ale nie do końca wiedzą, jak tą firmę poprowadzić, potrzebują pomocy, no to na przykład ja zamiast teraz mówić merytorykę, w jaki sposób możesz rozwijać swój biznes, to uczę osoby, w jaki sposób nawigować firmą w czasach kryzysu. I takie przestawienie się, poszukanie tego, co rzeczywiście osoby chcą, myślenie w ten sposób innowacyjny, generalnie może sprawić, że dzięki temu kryzysowi Twoja firma zacznie robić coś nowego, na czym zarobi jeszcze lepiej. Więc nie ma co panikować. Kolejna kwestia to jest usprawnienie komunikacji. Bardzo ważne jest to, żebyś regularnie zwracał uwagę na to, że osoby, które pracują w zespole, czy Ty na przykład jak spotykasz się z osobami, to wiele rzeczy robisz w teamach, tak? I siedzenie w teamie przy stole jest oczywiście dla wielu firm bardzo efektywne, ale problem polega na tym, że teraz ciężko by to było wyegzekwować. I w związku z tym ta komunikacja dla Ciebie jest krytyczna w tym momencie. Czy na przykład przepalisz czas na puste rozmowy? Zauważ, że osoby, które na przykład przychodzą do Twojej firmy, to pewnie godzinę, dwie, trzy gadają o koronawirusie teraz. A co by było, gdyby zrobić tak, że pogadajmy sobie pięć minut o koronawirusie, napijmy się kawy, a potem idziemy i zasuwamy. Musimy się skoncentrować, żeby przeprowadzić firmę przez czas kryzysu. Wszyscy słuchawki na uszy, nikt z nim nie gada, robimy swoje. To czy to nie byłoby lepsze dla Twojej firmy, żeby takie zasady komunikacji wprowadzić? Jasne, czytelne, rzetelne, które ktoś będzie przestrzegał. Druga kwestia jest taka, że na przykład nie musisz, zauważ, robić wielkich spotkań, możesz z ludźmi dzwonić się telefonicznie, na Skype'ie, możesz napisać do nich na Slacku, możesz przenieść całą firmę do chmury. My nawet w tym momencie robimy szkolenia zamiast na żywo, bo nie można powyżej pięćdziesięciu osób zgromadzać, to my po prostu robimy szkolenia online. I tą komunikację, zobacz, z sali szkoleniowej przenieśliśmy na pokój konferencyjny. I dzięki temu jesteśmy w stanie wszystko fajnie ugrać. Kwestia numer dziewięć jest następująca. Wykorzystaj ewe- ewentualny czas na usprawnienia. Według mnie to jest bardzo ważne, żeby nie tylko szukać możliwości zarabiania, bo czasami są takie branże, że po prostu tego nie ma. Na przykład zamykają Ci biuro, tak? Albo masz studio fitness i ludzie nagle nie przychodzą. Nie chcą się z Tobą spotykać, tak? To co wtedy zrobić? No i większość ludzi pójdzie do domu i będzie narzekać, jak to ciężko, jak to nie zarabiają, Jezus Maria, albo zaczną zwalniać ludzi. Dla mnie w tym momencie, gdyby przez trzy miesiące nic się nie działo i stracilibyśmy sto procent klientów, to my mamy pracę na trzy miesiące tylko, żeby pousprawniać, porozwijać firmy pod kątem organizacyjnym. Dla wszystkich jest praca. No i w związku z tym oczywiście ktoś może powiedzieć, Dawid, ale to kosztuje, jasne, rozumiem, po to jest zaplecze finansowe, tak? Natomiast kwestia taka kluczowa, najważniejsza jest taka, że My dzięki temu, że na przykład mamy teraz różne dodatkowe prace, to możemy zapewnić tą ciągłość funkcjonowania firmy. Czyli na przykład ja mam w tym momencie już cztery nowe szkolenia opracowane, no to porobię prezentacje, porobię listy sprzedażowe, napiszę w firmie na przykład artykuły na rok do przodu i będę je publikował na blogu, na co nigdy nie było czasu, tak? I zobacz, jest szereg takich prac, na które ciągle brakuje czasu, które będziesz mógł zrealizować, bo po prostu będziesz miał mniej pracy. W szczególności, jeżeli jesteś jednoosobową firmą, to wykorzystaj taki czas do działania, bo może się okazać, że gdy inni panikują i, i, i tracą szansę, to ty się przygotujesz na ten czas, kiedy ten kryzys minie, a potem uderzysz w rynek ze zdwojoną siłą. No my będziemy zapierdzielać cały czas. Też dosyć istotne jest to, żeby zrozumieć, że oczywiście gdzieś sprzedaż spadnie. Zasada numer dziesięć, gdzieś sprzedaż spadnie, ale gdzieś sprzedaż wzrośnie. I rynki lecą na łeb na szyję. Gabinety pozamykane, restauracje pozamykane, tak? Ciągle coś się dzieje nie tak, jak być powinno. I super, ale to, że ludzie nie pojadą na wakacje, tak jak już wspomniałem, to nie znaczy, że tych pieniędzy nie wydadzą. I teraz ci ludzie wydadzą te pieniądze na jeden z dwóch sposobów. Po pierwsze, albo wydadzą te pieniądze na coś innego, czyli na przykład zamiast zamawiać iść do restauracji, to zamówią jedzenie z dowózką do domu. No i na przykład jak ja bym miał restaurację, to ja bym teraz się reklamował na całym Wrocławiu, że dowożę jedzenie wszędzie. I bym zarobił bardzo dużo pieniędzy, bo bym powiedział, nie gotuj, przywieziemy Ci pyszną pizzę, mamy procedury bezpieczeństwa, tak, i dostaniesz jedzenie, które będzie w stu procentach bezpieczne. Ja bym się reklamował wszędzie, bo inni zamykają biznes i nie przyjmują gości, nie dowożą, to dla mnie byłby to super moment na to, żeby zarabiać, bo te pieniądze gdzieś pójdą. Skoro ludzie nie pojechali teraz na wakacje i nie chodzą do galerii handlowych, to jak ja bym prowadził sklep internetowy, a prowadzę sklepy internetowe, tak, to my teraz chcemy jak najwięcej towaru wyprodukować, żeby go sprzedać, bo w tym momencie ktoś, kto jakby cała Polska siedzi w domu, a sklepy internetowe biją rekordy sprzedaży. Dzięki temu, że parzą reklamę, cisną, wykorzystują ten trend, bo gdzieś te pieniądze pójdą, tak? Treningi w domu personalne, kupowanie sprzętu do ćwiczeń w domu, gumy różne i tym podobne rzeczy, piłki. To jest teraz bardzo chodliwe, tak? Więc nagle, zobacz, rynek nie zniknął, tylko pieniądze poszły w inne miejsce. Też kolejną bardzo ważną kwestią jest to, że oprócz tego, że te pieniądze gdzieś poszły, to jest jeszcze drugi fajny scenariusz, który tutaj może mieć miejsce. I ten scenariusz wygląda następująco, że teraz ludzie oszczędzają pieniądze, ale zauważ, że w momencie, kiedy kryzys się skończy, na przykład za dwa tygodnie, za miesiąc, za dwa miesiące, za trzy, to zobaczymy, tak? Nie wiadomo, ale w momencie, kiedy to się skończy, to co się stanie? W tym okresie kryzysu ludzie będą też nie wydawać pieniędzy. Część ludzi nie będzie wydawać pieniędzy. Ale jak ten etap się skończy, to ludzie będą musieli ten kryzys odreagować i będą mieć pieniądze. I wtedy tak tutaj w tym, w tym momencie powstaje dziura.
Dziura popytu, dziura konsumencka, luka, tak? Którą będzie trzeba zapełnić, bo ona się za chwilę przeniesie. I w momencie, kiedy kryzys się kończy, to warto być przygotowanym na to, żeby po prostu te wszystkie pieniądze, które się wleją na rynek, te, które zostały oszczędzone, zgarnąć jak najwięcej do siebie. Więc oczywiście, em, oczywiście jakby są miejsca, w których sprzedaż spadnie, ale są też takie, gdzie wzrośnie i też pytanie, kiedy wzrośnie. No i co jest ważne, że te wszystkie zasady tak naprawdę sprowadzają się do jednej ważnej kwestii na samym końcu, że yy, zrób wszystko, by utrzymać swój biznes. I dlaczego? Bo łatwiej jest odrobić na przykład dwumiesięczny przychód. Załóżmy, że twoja firma nie zarobiła, musiałaś wziąć kredyt nawet, żeby utrzymać. Są kredyty teraz, tak, nisko oprocentowane, ale lepiej jest nawet przez dwa miesiące dołożyć do biznesu, utrzymać infrastrukturę, niż po-, zwolnić ludzi, e, zrezygnować z biura innych rzeczy i tą strukturę odbudowywać na nowo, bo po-, popatrz, ile ci to czasu zajęło, tak? I my na przykład przygotowujemy działania teraz bardzo mocno pod to, że gdy panika opadnie i wtedy się ludzie wezmą za pracę i minie kolejne kilka miesięcy, zanim oni się rozkręcą, albo pół roku, albo rok, to my w momencie, gdy się kończy kryzys, wpadamy na bombie i już od razu mamy wszystko przygotowane i lecimy na ostro, tak? I ja mam przynajmniej taki plan działania, żeby tak zrobić. Oczywiście teraz też różne rzeczy realizujemy po to, żeby się jak najfajniej utrzymać czy rozwinąć i, i ciśniemy w różnych miejscach sprzedaż, tak? Żeby to wykorzystać, ale mimo wszystko, nawet jeżeli Ty nie widzisz dla siebie takich możliwości, to uważam, że kluczową sprawą jest właśnie zapamiętanie tej zasady, bo tak jak mówię, utrzymanie biznesu i odrobienie pewnych strat, kiedy to już się będzie znowu kręciło, jest dla Ciebie łatwiejsze niż robienie wszystkiego na nowo. I co jest istotne, że na sam koniec chciałem tylko Ci powiedzieć, że oczywiście jest ciężko, ale wszyscy mają ciężko. Jak się nie przygotowałeś, to jest tylko i wyłącznie Twoja odpowiedzialność, że nie wiedziałeś o tym, że się trzeba przygotować. Na przyszłość mam nadzieję, że nie będziesz tak lekkomyślnie na przykład wydawał pieniędzy, tylko zrobisz sobie poduszkę finansową. A jeżeli na przykład powiesz, Dawid, ale ja mam małe marże i nie miałem jak, to na przykład branżę zmienisz na taką, która jest bardziej marżowa, bo nikt Ci nie kazał w tą branżę wchodzić. No i przede wszystkim mam nadzieję, że nie będziesz panikował i zamiast siedzieć i patrzeć, o Boże, o Boże, stracę, stracę, to poszukaj możliwości, tak? Do nas się na przykład kontrahenci zgłaszają, my sami próbujemy z różnymi osobami ściągać towar z zagranicy, sprzedawać ten towar. Oczywiście w Polsce ludzie życzliwi nie ułatwiają tego, tak?
To też jest już na oddzielną historię, jak czasami w Polsce potrafią ludzie życie utrudniać i, i być po prostu chamscy wobec ciebie, tylko żeby nie, ktoś nie mógł uratować firmy. Natomiast no jest jak jest, nie zmienimy tego, nie wiemy, ile to potrwa, ale to są decyzje, które ty możesz podjąć, żeby to wszystko się udało na sam koniec. I mam nadzieję, że tak będzie. Będę Cię informował też, jak to wygląda u nas, tak, u nas w firmie. No, my tak jak każdy dostaliśmy, jak komuś zamykają biuro treningowe czy placówkę medyczną, no to taki kontrahent u nas zawiesi kampanię, jest to normalne, tak? W związku z tym to przygotowanie do tego, żeby to wszystko fajnie zrobić, jest kluczowe. Zobacz, które z tych jedenastu zasad Ty realizujesz, zobacz, których nie realizujesz, daj mi znać w komentarzu, która się Tobie z tych zasad najbardziej podobała. A jeżeli chciałbyś więcej moich wskazówek na temat kryzysu, jak ja to postrzegam, co ja realizuję, żeby to wszystko fajnie działało, to daj mi znać i podzielę się z Tobą w kolejnych materiałach właśnie tymi informacjami. Aha, jeszcze bardzo ważna sprawa, jeżeli nie jesteś subskrybentem mojego kanału i ktoś Ci udostępnił ten film, to tutaj kliknij w przycisk czerwony subskrybuj, kliknij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia i oczywiście daj łapkę w górę i udostępnij ten film znajomym, którzy uważasz, że mogliby z tych zasad skorzystać. To powiedziawszy, dzięki serdeczne, lecę działać, bo mam jeszcze sporo pracy i słyszymy się lada moment. Cześć.